Wieje nudą. A przynajmniej tak może się wydawać. Zmienność Bitcoina jest niezwykle niska, ale ja osobiście upatruję w tym czegoś bardzo pozytywnego. Jesteś ciekaw czego? Zapraszam. Siema, witam w kolejnym odcinku Kanga Trends, czyli analizy rynku krypto, gdzie spotykamy się jak co tydzień po to, żeby przeanalizować Bitcoina, Ethereum, no i wybranego altcoina. A dziś będzie to Solana. Spoglądamy na wykres z trzech różnych perspektyw: technicznej, on-chain, no i Fire Charts. A to właśnie powoduje, że tak skondensowanej wiedzy analitycznej, jaką my tutaj serwujemy, w całej przestrzeni kryptowalutowej nie serwuje absolutnie nikt inny. I wiemy, że to doceniacie, ponieważ nasze suby fruną ku niebu. Dziękujemy Wam za to, ale mimo wszystko wiemy też, że aż trzydzieści pięć procent osób, które oglądały ostatni odcinek, nadal tego kanału nie subskrybują, więc jest to doskonały moment do tego, aby suba zostawić, zostawić łapkę w górę, być może także komentarz. I pamiętaj, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. Po poradę zgłoś się do licencjonowanego doradcy, tudzież po prostu wykonaj swój własny research, do czego będę Cię zachęcał poprzez konkurs, o którym na koniec tego filmu. Więc jeżeli jesteś gotów, sub już wleciał, kawka w dłoń i lecimy z tematem. Naszą analizę klasycznie rozpoczynamy od Bitcoina i spójrzmy na to, co dokładnie dzieje się na wykresie. Warto zauważyć, co wydarzyło się w zasadzie od czwartku do, w tym wypadku, niedzieli. Mamy takie bardzo cienkie ciała świec, które symbolizują otwarcia i zamknięcia sesji handlowych, które w najwyższym wypadku, a był to w zasadzie przypadek, który wydarzył się w sobotę, e, doświadczyły spadku o zero przecinek zero siedem procent, więc bardzo, ale to bardzo niewielkiego. Mimo że knoty powyciągane są we wszystkie strony dosyć wysoko, tak tutaj ta zmienność w przypadku zamknięcia jest niezwykle niska. Jest to tak zwana konsolidacja wewnątrz innej konsolidacji, ponieważ zwróćmy uwagę przede wszystkim na szeroką perspektywę. A szeroka perspektywa mówi nam o tym, że mamy tutaj u góry bardzo wyraźną strefę oporu. Oporu, który rozpościera się od okolic stu sześciu tysięcy dolarów, gdzie mamy zamknięcia świec w dwóch mniej więcej równych miejscach i knoty, które są wyciągane aż do pozycji około stu dziesięciu tysięcy dolarów. No, w tym wypadku widzimy także, że mamy pewne wsparcia. Wsparcia, które są od okolic dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów no, w dół. Tutaj w tym wypadku najgłębsze knoty sięgały okolic osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, ale wiemy, że mogą one sięgnąć nieco niżej w głąb tego obszaru, który mamy tutaj wyznaczony. Taka konsolidacja może zwiastować nadchodzącą zmienność, ale zanim powiemy o tej zmienności, sprawdźmy jeszcze, wokół czego dokładnie obecna akcja cenowa się rozpościera. Warto w tym wypadku uruchomić nasze średnie kroczące. Są tutaj trzy średnie kroczące. Czerwona linia to pięćdziesiątka, pięćdziesięciodniowa średnia krocząca, żółta linia to studniowa średnia krocząca, no i zielona linia to dwustudniowa średnia krocząca, która w tym wypadku jest nam zupełnie zbędna, więc ją wyłączamy.
I spójrzmy na to, co wydarzyło się w ostatnich dniach. Wielokrotnie Bitcoin atakował pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, próbując ją przebić. Miało to miejsce po raz pierwszy w zasadzie już w poniedziałek zeszłego tygodnia, gdzie nastąpiło silne odrzucenie i w późniejszych dniach wielokrotnie knoty atakowały tą czerwoną naszą linię, knoty świec i w tym wypadku następowały, następowało odrzucenie. No, obecnie widzimy, że Bitcoin walczy o utrzymanie studniowej średniej kroczącej. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, jak istotna jest to średnia krocząca przez pryzmat wydarzeń historycznych. Wyłączmy sobie w tym wypadku pięćdziesiątkę i cofnijmy się po prostu w czasie, <clears throat> spoglądając na to, co się wydarzyło. No i widzimy chociażby tutaj, że okolice studniowej średniej kroczącej były bardzo istotnym punktem odbicia dla ceny w przypadku, kiedy ona spadała, tudzież były też, były to też bardzo istotne punkty odbicia w przypadku ceny, która w tym wypadku rosła. No, spoglądając historycznie, takich punktów znaleźć można jeszcze więcej. Oczywiście nie wszystkie one się e, sprawdzają. Jest to zdecydowana ich większość, ale pamiętajmy o tym, że analiza techniczna sama w sobie sprawdza się w siedemdziesięciu procentach, w związku z czym wskaźniki również należy w ten sposób traktować. Warto mimo wszystko zaznaczyć, że Bitcoin może tymczasowo utracić studniową średnią kroczącą po to, żeby przetestować ponownie naszą linię trendu spadkowego, która wyznaczała nam proporzec jeszcze do niedawna. Proporzec, do którego w przyszłym tygodniu najpewniej się odwołamy, bo być może należy go zrewidować. No i w tym wypadku także może nastąpić sytuacja, kiedy Bitcoin spróbuje zaciągnąć ponownie płynności z tego naszego szarego boksa. Jeżeli chodzi o wskaźniki, jak one w tym wypadku się przedstawiają, no to warto jeszcze zwrócić uwagę na T D Sequential. T D Sequential, który przed paroma dniami rozświetlił się nam dziewiątą świecą spadkową wskaźnika. <clears throat> Widzimy ją tutaj, co miałoby w zasadzie za zadanie wskazać nam punkt nawrócenia trendu, ale niestety następnego dnia ta świeca, która tutaj się pojawiła, czyli już w zasadzie w poniedziałek, była ona świecą resetującą, ponieważ zamknęła się wyżej niż czwarta świeca poprzedzająca. Tak działa wskaźnik T D Sequential. Jeżeli nasza świeca w trendzie spadkowym zamyka się w tym wypadku powyżej czwartej świecy poprzedzającej, mówi nam to o tym, że doświadczamy pewnego resetu wskaźnika. Nie oznacza to wcale, że nawrócenia trendu nie będzie, aczkolwiek nie możemy tego wskaźnika traktować jako bardzo silny wyznacznik takiej sytuacji. Dlatego bierzemy pod uwagę poziomy horyzontalne, wspomniany tutaj poziom popytu, no i naszą linię trendu spadkowego, gdzie tutaj osobiście spodziewam się pewnych odbić. Oprócz tego warto jeszcze raz spojrzeć na R S I. R S I, które boryka się cały czas z poziomem pięćdziesiąt. Byki nie mają wystarczająco dużo siły, żeby pokonać niedźwiedzie, które w zasadzie poniżej tego poziomu pięćdziesiąt przejmują kontrolę nad rynkiem, ale jednocześnie warto zauważyć, że na R S I niejednokrotnie Bitcoin odbijał się dokładnie od tego poziomu, na którym obecnie się znajduje. Jest to poziom około czterdzieści dwa, co możecie zauważyć tutaj po prawej stronie od mojego kursora.
I y, widzimy kilkukrotne odbicia. Oczywiście pełnia resetu R S I byłaby dopiero wtedy, kiedy on zszedłby poniżej obszaru trzydzieści, natomiast widzimy, że pewna historia nam się tutaj powtarza, gdzie te odbicia występują. Ponadto warto spojrzeć także na M A C D. M A C D, które nabiera byczego momentum i widzimy, że zmierza w kierunku byczego krzyża, więc całkiem, całkiem nieźle. A zatem co z tą zmiennością i dlaczego paradoksalnie niska zmienność może wywołać wysoką zmienność? No warto odwołać się tutaj do jakiegoś wskaźnika. Bardzo często odwoływałem się w tym aspekcie do Bollinger Bands na przykład, czyli wstęg Bollingera, aczkolwiek jeszcze lepszym wskaźnikiem jest wskaźnik historycznej zmienności, który mamy w tym wypadku uruchomiony u dołu ekranu i widzimy postępujący trend spadkowy wskaźnika. Jest on dosyć dynamiczny. Wynika on oczywiście z konsolidacji, w której Bitcoin się znajduje, w związku z czym zmienność jest stale obniżana i regularnie spada nam do pewnego poziomu, który widzimy w tym wypadku tutaj obok mojego kursora, widzimy poziom około dwadzieścia cztery. Aktualnie zmienność jest na poziomie trzydzieści pięć. No, dojść może nawet do zera, aczkolwiek tego się akurat nie spodziewamy całkowicie, ponieważ historycznie takie rzeczy po prostu nie występują. E, oznaczałoby to, że wykres po prostu byłby totalnie płaski. No, w przypadku Bitcoina na pewno na coś takiego liczyć nie możemy, ale możemy się spodziewać, że ten wskaźnik nabierze większej dynamiki spadkowej i to już niebawem. Spójrzmy na pewną historię, która wydarzyła się w przypadku tego wskaźnika. Oczywiście mamy ich tutaj bardzo dużo przytoczonych, ale jedna, która moim zdaniem jest najciekawsza, czyli dno bessy, czyli ten moment, kiedy rynek, podobnie jak teraz, był bardzo znudzony sytuacją i, i w zasadzie ruchami na wykresie. I widzimy, że wskaźnik zmienności w tym wypadku spadł aż do poziomu około siedem przecinek dwadzieścia pięć, siedem przecinek trzy. I to skutkowało późniejszym rozpoczęciem bardzo dynamicznych i długotrwałych wzrostów. W tym wypadku spodziewam się, że w najbliższym czasie, jeżeli Bitcoin nadal będzie oscylował pomiędzy średnimi kroczącymi i w tej szerokim, w tym również szerokim pasmie konsolidacji, to ta zmienność może spaść poniżej obszarów, jakie wyznaczane były ostatnio i może dokonać się to dosyć szybko. Dlatego do tego wskaźnika na pewno będziemy wracać, ponieważ szukamy tego momentu, kiedy Bitcoinem rynek jest najbardziej znudzony, ponieważ to właśnie zapowiada bardzo, ale to bardzo silne ruchy. A teraz czas na update wskaźnika Hash Ribbons, o którym rozmawialiśmy w minionym odcinku. Mówiliśmy o tym, że dokonuje on niedźwiedziego krzyża na wykresie dobowym i mówiliśmy też o tym, że może być to fałszywy sygnał. I teraz widzimy to na wykresie, że dokładnie fałszywym sygnałem to było, ponieważ już nawet na samym wskaźniku dobowym widzimy, że nasze średnie kroczące wskaźnika Hash Ribbons odbiły. One nadal są bardzo blisko siebie, natomiast nie doszło do potwierdzenia tego naszego niedźwiedziego krzyża. Nie doszło do niego także, co ważniejsze nawet, na wykresie tygodniowym. W związku z czym w tym wypadku Bitcoin wygląda całkiem póki co względnie bezpiecznie, aczkolwiek warto obserwować ten wskaźnik, update'ować go, czy aby na pewno do tego crossa ponownie nie dojdzie i tym razem, czy nie będzie on już potwierdzonym.
A co dzieje się na Bitcoin Fire Charts? No, zaczyna się dziać całkiem ciekawie. Przede wszystkim widzimy, że pojawia się się klastry zakupowe w okolicach dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, gdzie właśnie ulokowana jest średnia krocząca studniowa, więc widać, że byki chcą ją obronić. Jest to dla nich bardzo ważny obszar i chcą, aby ona została utrzymana. Jeżeli zostanie utrzymana, no to widzimy w tym wypadku potencjał do wzrostów do poziomów około dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, gdzie pojawiają się pierwsze zlecenia sprzedażowe. I tak aż do stu tysięcy dolarów, gdzie tych zleceń sprzedażowych przybywa i widzimy na naszym profilu wolumenowym, że jest ich tutaj względnie dużo, ponieważ jest to dwadzieścia cztery i pół miliona dolarów w bitcoinie czekających na to, aby zrzucić go na rynek. No, w tym wypadku warto też spojrzeć na wskaźnik C V D u dołu ekranu i zdefiniować, kto w tym wypadku kupuje. No i widzimy pomarańczową linię, która odpowiada za detalistów, którzy w tym wypadku bardzo, ale to bardzo intensywnie działają jako te ręce, które w zasadzie zakupują bitcoina, a także pojawiają się tutaj wieloryby. Wieloryby, czyli te portfele, które znajdują w swoim balansie od miliona do dziesięciu milionów dolarów i które bardzo często angażują się w zakupy, co widzimy za każdym razem, kiedy ten wskaźnik jest nieco podbijany. Pozostałe portfele średniej wielkości w tym wypadku w rynku aktualnie przynajmniej nie uczestniczą. Przechodzimy do Ethereum, a te, no niestety, rozczarowuje. Rozczarowuje to bardzo, ponieważ widzimy, że złamało dwustudniową średnią kroczącą, to ta zielona linia, ku dołowi. Mówiliśmy o tym, że nastąpiło bardzo silne odbicie popytowe, które pojawiło się w zeszłym tygodniu, kończące się takim Dragonfly Doji, czyli teoretycznie pozytywnym sygnałem. Ale oprócz tego widzimy, że złamane zostało, została w zasadzie nasza strefa popytowa, ta wyznaczona szarym boksem. Mimo to możemy stwierdzić, że Ethereum nadal utrzymuje się w strefie szczytów, jakie wyznaczane były we wcześniejszych miesiącach. No i w tym wypadku może jeszcze jako tako potwierdzać jako wsparcie, aczkolwiek dla mnie to niestety w tym wypadku jest za mało, ponieważ dostrzec możemy na wykresie także linię trendu spadkowego, tą dolną linię proporcja, którą wcześniej wyznaczaliśmy, którą jeżeli rozciągniemy nieco dalej, to widzimy, że Ethereum w tym wypadku testuje ją jako opór od dołu. Więc ta dziewiąta świeca wskaźnika T D Sequential, która mówi nam teoretycznie o tym, że być może następuje lokalny nawrót trendu, wcale nie musi być wystarczającą siłą wskazującą na to, że ten trend się odwróci. Oprócz tego widzimy też R S I, które w tym wypadku z racji tego, że podróżuje bardzo nisko, no może być swego rodzaju byczym sygnałem, ponieważ jest to jednak nadmierna wyprzedaż na rynku, którą warto mieć na uwadze. Niemniej jednak dla mnie osobiście tak długo jak długo Ethereum nie przebije tego szarego boksa, nie wzniesie się ponad zieloną linię i nie potwierdzi tego obszaru jako wsparcia, ja osobiście od Ethereum trzymałbym się z daleka. Kiepski sentyment wokół Ethereum potwierdzają nam Fire Charts, które wskazują, że podaż góruje nad popytem w tym wypadku. No i możemy też zdiagnozować przez pryzmat C V D Kto za tą podaż odpowiada? No i widzimy, że są to detaliści. Detaliści, którzy przejęli kontrolę nad rynkiem, którzy skupowali jeszcze do niedawna i w tym wypadku wycofują się z rynku. Czyli detaliści, czyli te portfele, które w swoim balansie znajdują od stu dolarów do tysiąca dolarów, ale zaczynają równoważyć je nieco inne portfele. Te purpurowe i te zielone. Purpurowe portfele to drugie co do wielkości, patrząc przynajmniej od największych, czyli te, które znajdują w swoim balansie od stu tysięcy dolarów do miliona, a zielone portfele to te, które na swoim balansie znajdują od tysiąca do dziesięciu tysięcy dolarów po to, żeby zakupić kryptowaluty. I widzimy, że one w tym wypadku starają się zrównoważyć tą podaż, którą detaliści w tym wypadku e, zrzucają. No, dla mnie osobiście, cały czas to podkreślam, Ethereum wygląda bardzo, ale to bardzo niepewnie i tak długo, póki nie, jak długo nie, nie pokona poszczególnych poziomów, tak długo nie będę w nie wchodził. Przechodzimy do altcoina, a dziś jest nim Solana, więc zrewidujemy to, o czym mówiliśmy przed paroma tygodniami. No i najpierw w zasadzie widzimy, że Solana doświadczyła pewnych spadków. Spadków, które kończą się obecnie na poziomach, które wcześniej były pewnymi szczytami, czyli to, co niegdyś było strefą podażową, w tym wypadku jest strefą popytową. Oprócz tego widzimy, że w tych samych okolicach pojawia się dwustudniowa średnia krocząca, no i dziewiąta świeca wskaźnika T D Sequential, mówiąca o tym, że być może w tym wypadku pojawia się potencjalny nawrót trendu. No, dla mnie te trzy czynniki już są wystarczające do tego, żeby Solaną naprawdę bardzo się zainteresować. Ale sprawdźmy, co wydarzyło się przed paroma tygodniami i jak to ma się w kontekście naszej analizy, którą przeprowadziliśmy właśnie wtedy. No i widzimy, mówiliśmy w tamtejszym okresie, że ten szary boks, który tutaj obserwujemy, to, był, to była strefa podaży. Strefa podaży, która wynikała z tego, że wszystkie portfele, które w tym wypadku handlowały Solaną, które kupowały Solanę nieco wcześniej, znajdowały się w proficie, w związku z czym łatwo było taki profit zrzucić na rynek i upłynnić Solanę. Mówiliśmy o tym, że jeżeli świeca tygodniowa zamknie nam się na czerwono, będzie to świadectwo tego, że może dojść do spadków. No i faktycznie jesteśmy trzy tygodnie później i widzimy, że te spadki nastąpiły i w tym wypadku z kolei widzimy bardzo wyraźnie, że być może przychodzi w przypadku Solany czas na zakupy. Mówiąc o czasie na zakupy, przypominam jeszcze raz, że to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia na temat tego, co dzieje się na wykresie. Natomiast warto też spojrzeć na to, co dzieje się na Fire Charts. I w przypadku Fire Charts widzimy, że pojawia się pewien popyt od okolic stu dziewięćdziesięciu dolarów, czyli w zasadzie w okolicach tych właśnie dołków, które ostatnio obserwowaliśmy, i pewna podaż, która tutaj ujawnia się w okolicach dwustu dziesięciu dolarów. Oprócz tego C V D wskazuje nam bardzo wyraźnie, że w rynku, w handlu uczestniczą aktualnie wszyscy, w związku z czym Solana w tym momencie naprawdę wzbudza zainteresowanie. A jeżeli chciałbyś, żebym przeanalizował Twojego altcoina, bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że zarejestrujesz się na Kandze, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu Przejrzysz dokładnie, co mamy i wybierzesz tą kryptowalutę, która najbardziej Cię interesuje. Pamiętaj, że musi to być altcoin z Kangi i nie może być to ani K N G, ani żaden memecoin, więc wiesz, co robić. Daj mi znać w komentarzu do niedzieli, do północy, jaką kryptowalutę chciałbyś zobaczyć w kolejnym filmie. Czas na E T F-y, a tutaj widzimy znowu niepewność. Siły zakupowe, czyli te zielone słupki, zaczynają nam się równoważyć z siłami sprzedażowymi, czyli tymi czerwonymi słupkami. Co więcej, zarówno jedne, jak i drugie znajdują się w trendzie spadkowym. Więc ta nasza konsolidacja i ta niepewność, o której mówimy w przypadku wykresu Bitcoina, potwierdza się również na dużych rynkach. Przechodzimy do analizy on-chain, a tutaj przygotowałem dla Ciebie trzy wskaźniki. Pierwszym z nich jest S O P R, czyli ten wskaźnik, który dosyć regularnie bierzemy na tapet, aczkolwiek taki, którego nie było w zeszłym tygodniu. No i przez pryzmat czternastodniowej średniej kroczącej określamy tutaj, czy handlujący Bitcoinem znajdują się w proficie, tudzież w stracie. Przypomnę, że za każdym razem, kiedy wskaźnik dotyka tej czarnej linii, która symbolizuje poziom jeden, jest to moment, kiedy coraz więcej handlujących jest w stracie i jest to sygnał uzdrowienia rynku, swego rodzaju resetu. No w tym wypadku widzimy, że nadal do tego poziomu jeden troszeczkę Bitcoinowi brakuje. Niemniej na interwale siedmiodniowym jest to już nieco inaczej zobrazowane i tutaj widzimy, że reset już swego rodzaju nastąpił. W każdym razie przypuszczam, że jeżeli konsolidacja będzie postępowała, jeżeli ta cisza przed burzą, o której tutaj mówimy, nadal będzie trwać, to czternastodniowa średnia krocząca również może się zresetować. Reset widzimy natomiast na wskaźniku sześćdziesięciodniowego skumulowanego wzrostu, czyli takiego małego wskaźniku FOMO, który dochodzi tutaj bardzo często do tych różowych obszarów, sugerując nam, że jesteśmy albo u szczytu lokalnej górki, albo nawet w szczycie całego cyklu. Aczkolwiek wskaźnik ten bardzo często mówi też nam o tym, jak bardzo wygląda znużenie rynku. No i w tym wypadku wskaźnik ten właśnie przed paroma dniami dosięgnął poziomu zero procent, więc rynek jest niezwykle znudzony Bitcoinem i najprawdopodobniej jest to bardzo pozytywny sygnał do tego, żeby faktycznie on niebawem mógł ruszyć w którąś ze stron. A żeby określić, w którą ze stron rynek powinien ruszyć, warto zwrócić uwagę na wskaźnik U R P D. U R P D, który w tym wypadku przedstawia nam się w formie takich słupków, które rozstawione są dokładnie co tysiąc dolarów. Obserwujemy tym sposobem, jak zachowywała się cena, a w zasadzie wymiana rąk handlujących bitcoinem na poszczególnych poziomach cenowych. I widzimy zielone słupki i pomarańczowe słupki. Zielone słupki to ci, e, którzy handlowali bitcoinem w okresie krótkoterminowym, czyli takim, który nie przekroczył stu pięćdziesięciu pięciu dni. Pomarańczowe słupki to e, hodlerzy długoterminowi. I widzimy w tym wypadku bardzo dużo słupków zielonych w tym obszarze, w którym aktualnie się znajdujemy. Ten szary słupek to jest nasza bieżąca cena, e, okolice tej naszej bieżącej ceny, który znajduje się wokół, em, otoczony w zasadzie jest, e, mnóstwem zielonych słupków. W związku z czym wiemy, że przede wszystkim Bitcoin w tej konsolidacji, w której aktualnie się znajduje, znajduje się przez okres krótszy niż sto pięćdziesiąt pięć dni.
I widzimy, że postępująca tutaj wymiana rąk jest bardzo, ale to bardzo duża, a nawet największa, jaka do tej pory historycznie na Bitcoinie miała miejsce. I to jest moim zdaniem bardzo pozytywnym sygnałem, ponieważ takie obszary najczęściej wskazywały nam e, poziomy wsparć. Poziomy wsparć, które nie tylko w tym wypadku obrazują swego rodzaju konsolidację, która może skutkować wybiciem ku górze, co więcej, nawet bardzo istotne punkty odbicia w sytuacji, kiedy dojdzie do spadków z wyższych poziomów. Spójrzmy na to przez pryzmat historii i widzimy tutaj chociażby taki słupek, który jest w okolicach szesnastu do siedemnastu tysięcy dolarów. Jak wiemy, właśnie tam znalazło się dno poprzedniej hossy, przepraszam, bessy. I właśnie tam nastąpiła bardzo długa konsolidacja, którą zresztą nawet dzisiaj przytaczaliśmy na łamach Kanga Trends. Oprócz tego widzimy też pewne zachowania, które bardzo tożsame były z tamtymi, tudzież z bieżącymi, które miały miejsce w okolicach sześćdziesięciu, w tym wypadku jeden tysięcy dolarów, gdzie Bitcoin ponownie w zeszłym roku w zasadzie bardzo długo konsolidował i znowu doprowadzał do takiego znudzenia rynku. No w tym wypadku wiedzieliśmy o tym, że najprawdopodobniej skutkować to będzie solidnym wybiciem ku górze, ponieważ tam wymiana rąk również była bardzo silna, więc historia powtarza się. Czas na konkurs. Na początek zasady. Wybierz jedną z kryptowalut, którą przytoczyłem w dzisiejszym filmie, więc może być to Bitcoin, Ethereum, tudzież Solana. Przedstaw swoją własną analizę w komentarzu pod tym filmem do niedzieli do północy. Może być to on-chain, może być Fire Charts, może być technicznie sentyment, mogą być fundamenty, cokolwiek tylko zechcesz i absolutnie nie musisz zgadzać się ze mną. I uwaga, za poprzedni odcinek nie mamy żadnego zwycięzcy. Nikt nie wziął udziału w konkursie, w związku z czym teraz szanse na wygraną są znacznie wyższe, ponieważ w następnym odcinku wygrać mogą aż dwie osoby. Także zachęcam do tego, abyście zrobili analizę i wrzucili ją w komentarzu pod tym filmem. To tyle na dziś. Jeżeli Ci się podobało i chcesz update'u, zostaw koniecznie suba i oceń proszę ten odcinek w skali od jeden do trzystu dwudziestu ośmiu, przy czym jeden to słabo miałko, nie chcecie tu więcej widzieć, trzysta dwadzieścia osiem fantastycznie i chcę tego więcej. No i do zobaczenia za tydzień. Cześć!